Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit.
No, my już sprawdziliśmy to miejsce za trybuną, gdzie będziemy stawiać produkty House of Crafters, które zostały stworzone właśnie na ten event, o którym Wam już wspominałem wielokrotnie. U nas widzę, chłopaki mają przerwę. Jak widzicie, tam pod daszkiem sobie siedzą i jedzą. No ale ogólnie rzecz biorąc, no nie wiem, no taka kultura arabska, że w Kambodży też często yy, gdzieś tam siadają na trawce, na chodnikach, rozkładają jakieś dywaniki, kocyki. Tutaj w Dubaju bardzo dużo widuję takich obrazków. Tutaj też ekipa jakaś, ale tutaj konstrukcje stalowe, jakieś namioty stawia na, te, na to samo wydarzenie. Jak widzicie, cały czas tutaj się coś dzieje. Dzisiaj jest właśnie, nie wiem, jakieś treningi, jakiś też tutaj evencik, dlatego musimy czekać na wejście do czternastej godziny. No, jak widzicie, chłopaki, obiadek. Część to pracownicy House of Crafters, a, a druga część to pracownicy tacy wynajęci na, no, na kilka dni. Tutaj, jak widzicie, już elementy zadaszenia są stawiane, a później tylko będziemy to przewozić i składać do kupy. Nie jest łatwo. Problemy. Przyszli panowie gestapowcy, a nie <laughs> B H P-owcy. No i okazało się, chyba zresztą idą, że tutaj jest parking V I P. Nie można tutaj nic składać, dlatego że jakaś śrubka może spaść i może być problem, wbije się w oponę. No nie wiem, w każdym razie troszkę nam to utrudniło pracę. Jeszcze czekamy, mamy trochę czasu do drugiej, gdzie będziemy mogli wejść tam na plac. No ale kolejne problemy to mm, wszyscy muszą mieć kaski, wszyscy muszą mieć kamizelki. Mamy dla chłopaków szelki takie odblaskowe, ale okazało się, że szelki to za mało i muszą być pełne kamizelki. Teraz widzę, że znowu przyszli chyba i coś tam wyjaśniają, ale jest tam i Lechu, i, i Dominik, także wszystkiego się dowiedzą. A my czekamy do drugiej.
Szybka zmiana e, miejsca. Jestem w sklepie Speedex. Przyjechałem po kompresor sto litrów, bo jeszcze okazało się, że będziemy potrzebowali jeden, tak dla, dla bezpieczeństwa. Ostatnio ktoś mi pisał właśnie, że e, pracuje w ogóle w firmie Yato, że jest to polska firma, aczkolwiek produkują głównie sprzęt w Chinach. Co nie oznacza, że ten sprzęt jest gorszy. Tutaj Marcin w House of Crafters używa sprzętu Yato i jest naprawdę zadowolony. Ceni nawet bardziej niż, niż Makitę. Ten kompresor mówił chyba, że już mu śmiga bez problemów półtora roku. I właśnie taki chyba będziemy... Powiedziałem tam, żeby taki już postawili, że będę za niego płacił. W każdym razie sto litrów. Tak się prezentuje. Ja czekam, jest niedziela, godzina o już około osiemnastej. Sklep pusty. Nawet pracowników za bardzo nie ma. Bo tutaj nie, nie miałem kogo poprosić o, no, to, żeby ktoś przyniósł yy, to, co bym chciał kupić. A tak jeszcze sobie właśnie porównam. Mamy tutaj zbiorniczek, yy, bo ostatnio kupowałem yy, dwudziestolitrowy właśnie taki. Na stacji kosztował sześćdziesiąt pięć dirhamów, tutaj yy, kosztuje pięćdziesiąt dziewięć. Yy, no, także mała różnica. Yy, a dlaczego o tym mówię? Dlatego, że ostatnio byłem na stacji yy, i kupowałem właśnie taką, taki zbiorniczek, taką bańkę na, na paliwo dwadzieścia litrów. Yy, potrzebna była do agregatu. No i też później dowiedziałem się, że ceny praktycznie nie różnią się na stacjach benzynowych od cen sklepowych, także nie ma tego problemu, nie ma tej różnicy, tak jak u nas. A co, co ciekawe jeszcze, bo jeszcze raz opowiem o tym, żeby pobrać do takiego zbiornika, do bańki dwadzieścia litrów paliwa, musiałem wypełnić wniosek, musiałem podać paszport, numer telefonu, numer rejestracyjny. Także no widzicie, nie jest łatwo e, zatankować zbiornik e, poza samochodem. No nie wiem, może to ma jakieś cele bezpieczeństwa. E, no wiecie, taki zbiornik z paliwem można użyć do różnych rzeczy.
W każdym razie no byłem zaskoczony. No w Kambodży to wiecie jak jest, butelki po Pepsi, butelki po coli yy, i tak sprzedają przy drodze yy, paliwo. No ale to jest Dubaj. Yy, tutaj jest zupełnie inaczej. Tu mamy trochę więcej asortymentu firmy Yato. Widzę, że naprawdę wszystko mają. Nie wiem, ile ta firma istnieje. Marcin sobie taką ogromną skrzynię narzędziową zakupił. I też jest teraz właśnie tam na torze wyścigowym z całym potrzebnym sprzętem do instalacji tego, co tam robimy. No a jeśli chodzi o tą skrzynię narzędziową, to myślę, że taka została zakupiona. Jest teraz tam właśnie z nami na, na torze wyścigowym. No ale widzę, że tutaj wszystko jest tej firmy Yato i stoły, jakieś szafy narzędziowe. Naprawdę dużo. Tutaj też po tej stronie mamy, kurczę, nawet powiem wam, że nie wiem, co to jest. Jakieś klucze, jakieś różne magiczne rzeczy. Jakieś imadła. Tutaj też nawet widziałem gdzieś, o, myjki takie jak Karcher. I myjka, i odkurzacz. Zresztą, zresztą odkurzacza ostatnio kupiliśmy, o, ale takiego Makitę. Samoloty lądują, a ja się pakuję do samochodu. Lecę podmienić chłopaków. No, dzisiaj od rana w sobie pracowałem, ale byłem się teraz trochę przekąpałem, coś zjadłem, zmieniłem ciuszki, lecę na tor wyścigowy w Dubaju, podmieniam chłopaków. No i co, i dalej działamy. Kilku pracowników ze mną zostaje, będą prawdopodobnie tam dalej klepać w garażach ściany. Zobaczymy w ogóle, jak się prace posunęły, bo ja tam troszkę inne jeszcze rzeczy robiłem. Ciemno, nikogo nie ma, jest godzina przed dwunastą. Także nic, lecimy. Ahoj przygodo, jak to mówią. <clears throat> Niedziela dwunasta trzydzieści. Ja, tak jak wcześniej już wspominałem, lecę na tor wyścigowy w Dubaju. Ruch, muszę przyznać, że dosyć spory. No ale zobaczcie, jak się ma tam osiem siedem pasów, no to naprawdę można się poruszać. Aczkolwiek w dzień czasami się korkuje, ale cały czas tu rozbudowują te autostrady. Są pieniądze, są piękne drogi.
Aczkolwiek no, takiego ruchu się w nocy tutaj o no, pół do pierwszej nie spodziewałem. No nic, ja lecę do miejsca docelowego. Zobaczymy, co tam ciekawego zastanę. Z ciekawostek wam jeszcze powiem. Naprawdę Nissan Armada pięć siedem silnik. No ten samochód po prostu płynie po tej drodze. No a jak się depnie gaz, to <laughs> no idzie jak, jak szatan. Nie? Niesamowity samochód. Muszę przyznać, że bardzo fajny. Tu w firmie jest kilka samochodów. Teraz pojawi się jeszcze nowy e, Nissan Patrol. Jeśli dobrze, to chyba Nissan Patrol. W każdym razie jest jeszcze Toyotka. Toyotka, ostatnio wspominałem o niej. No to z-, najbardziej chyba znienawidzony samochód, bo tam jest bardzo mały silnik, jeden trzy, a to jest chyba siedmioosobowy samochód. Także no nie ma szału. Chyba jest automat cztery, tylko czterobiegowa skrzynia. Eee, no jest Pajero. Pajero też chyba tam jest trzy i siedem z tego co pamiętam. No i to Pajero, powiem wam szczerze, no w Kambodży to by się świetnie sprawdzało. No ta Armada to też by się na pewno sprawdzała, ale tutaj są, to są inne koszta, jeśli chodzi o e, cenę samochodu, ale tak e, też mm, i paliwo. Chociaż e, z tego co Marcin wspominał, ponoć e, Pajero nie pali dużo mniej e, niż ta Armada. Dobra, ja już dojechałem <clears throat> na miejsce. Widzę, że trybuna oświetlona całą noc i tor na maksa. Niczego nie słyszę, żeby coś jeździło, także chyba tak tylko na noc włączają. Widzę, że też inne ekipy y, zaczynają pracę. Znaczy zaczęły wcześniej, ale teraz jest więcej osób. Zobaczymy, co tam ciekawego dzieje się na naszej części. Proszę bardzo, ściany już postawione. I to nie tylko w jednym garażu, bo już widziałem i w następnych garażach też ściany są. O, widzę, jest i Lecho, a tam też zadaszenia chłopaki budują, więc zobaczcie, ile już tych dachów zbudowali, a teraz wszystko wznoszą to do góry. Że pracowników zostanie siedmiu, a tutaj pokażę wam, bo tutaj Dominik ładnie sznureczkiem powyznaczał miejsca, gdzie stawiane będą ściany. Tutaj akurat jesteśmy już w ósmym garażu, a oni zaczynają od jedynki.
Tutaj już są ściany zrzucone. No, jak widzicie, też ładnie sznureczkiem wszystko powyznaczane. Zostaje dwóch kamp-, karpenterów i, i chyba pięciu pracowników takich, no, przyjętych teraz tymczasowo. Tutaj właśnie jeden z ekipy naszej tłumaczy, co i jak będą tutaj stawiać. Tu już jest coś zaczęte nawet. No zobaczymy. Troszkę jest tam tutaj właśnie z tymi zadaszeniami. Jest troszkę opóźnienie. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Czas goni, czas goni. Jest troszkę do tyłu, ale też nie obyło się wcześniej bez problemów. Także nie ma co się dziwić. No także ściany w garażach, one będą oczywiście obrędowane, ale na tą chwilę tak to wygląda. Ochrona, widzę, zamyka już drzwi i światła też zgasły. Także koniec światła zewnętrznego. Tu jeśli, o te, jeśli chodzi o te zadaszenia, to wam pokażę, bo mamy takie metalowe nogi i to będzie w takich boksach. Będzie to wszystko zalewane betonem, żeby oczywiście tych daszków nie zwiało, żeby to było bezpieczne. Prawdopodobnie jutro przyjedzie, pojutrze grucha i będzie tutaj lała beton. No tutaj, bo mnie tam zawołali. Jak widzicie, mamy te wszystkie elementy zadaszenia. To wszystko trzeba podnieść. To ma wyglądać tak finalnie. A ja idę zobaczyć tam jeszcze na plac z naszymi yy, elementami, bo chcemy sprawdzić, czy są jeszcze takie niestandardowe ścianki, które gdzieś tam powinny być. No zobaczymy. A tu jak widzicie też inna ekipa podczas pracy. A przypominam, że jest już pół do drugiej. Dobra, ja, stolarz, cyrkowiec, amator, zrobiłem inspekcję i wychwyciłem dosyć poważne uchybienie, ponieważ okazało się, że w trzech miejscach za blisko są postawione te ściany i drzwi od garażu się nie domykają. Także ekipa się tam zbiera i będziemy, albo już nawet przepychają ściany.
Troszkę. No taki błąd. Dominik ładnie tutaj linię wyrysował. No ale źle, za blisko postawili tych drzwi. O, widzę, że się przesunęło już. Za blisko drzwi i się drzwi nie domyka. Za dziesięć trzecia sytuacja jest taka, że piję kawkę. Kawka w nocy nigdy nie jest zła. Chłopaki tutaj jakieś namioty składają, a my przyszliśmy, znaczy ja przyszedłem, żeby wypożyczyć wózek widłowy. Potrzebujemy wózek, żeby przewieźć z dziesięć ścian. Niestety nasza ciężarówka już <coughs> się zawinęła do domu, a brakuje ścian i dlatego tutaj yy, poluję na jakiś transport. Tam jeszcze widziałem jedną ciężarówkę, jakaś jeździ, <coughs> ale na razie będziemy tutaj walczyć <coughs> o wózek widłowy. Przepraszam. Także muszę sobie przyznać, że jestem całkiem niezły w tym w swojej robocie. <laughs> Wózek ogarnąłem. Ściany będą przewiezione. Robota będzie zrobiona. Nie wiem, ile tu wejdzie tych ścian, ale załadujemy mu na maksa. Tutaj jeden ten wyższy. Nie wiem, czy to Pakistańczyk, czy Hindus. W każdym razie marzy mu się przenieść do Polski albo do Włoch. Także Europa mówi, że dla nich jest Europa rajem, a dla nas, dla mnie wręcz przeciwnie, ale to już zależy od każdego. Także żeby nie było, trzydzieści jeden łącznie przewiezionych y, ścian plus listewki. Koszt to <laughs> pięćdziesiąt dirhamów. Tyle zapłaciłem wózkowemu z firmy, która jest tutaj obok. Także myślę, że jest spoko. Ściany, ściany, wszędzie ściany. <clears throat> Chłopaki się domagają kawy, ale niestety z biura im kawy nie będziemy wynosić. My tam mamy dostęp, ale dla pracowników ciężko. Rozmawiałem z nimi teraz, żeby zamówić, ale mówią kawę, znaczy oni to herbatę piją taką z mlekiem, ale mówią, że na razie wszystko zamknięte, poczekamy może do szóstej, to coś będzie otwarte. No, na razie tutaj trójkę kończą, zaraz wjeżdżamy na czwarty garaż. Chłopaki tam troszkę odpoczywają, bo cały dzień nie spali, pracowali. No ja w sumie też, ale jeszcze jakoś się trzymam. Aczkolwiek niedługo będzie doba, jak nie śpię. Także plecy mnie bolą ogólnie tylko.
Do siódmej chłopaki pracują, ósma trzydzieści przychodzą z powrotem ci, co pracowali w dzień. Aczkolwiek trzeba będzie to troszkę inaczej podzielić, bo w dzień było chyba za dużo ludzi, a w nocy jest za mało. A roboty jest cała masa. A tutaj jest nasz Nissan, zapomniałem jak się nazywa. Na A, zaraz wam powiem. Armada. Powiem wam, że ten samochodzik pływa pięknie. A to jest wspomniana wcześniej Toyota. Wizualnie wygląda <laughs> nieźle, ale jest to silnik chyba jeden trzy, tak jak wam mówiłem, siedmioosobowy samochód, czterobiegowa automatyczna skrzynia, ale jest dramat. Wizualnie prezentuje się nawet nieźle. A, Toyota Rush. Zobaczcie, jaki dziwny księżyc.